Dzień dobry wszystkim. Niezmiernie się cieszę, że słyszymy się w moim wymarzonym podcaście Holistycznie Muzycznie. Wypełnia mnie ogromna radość i wdzięczność. Mam szeroko otwarte ramiona na każdego, kto tutaj zajrzy. Zamysł Holistycznie Muzycznie jest skierowany na dobre samopoczucie i życie w harmonii. Aby to wszystko dobrze nam działało, chciałabym, abyście czuli się tu bezpiecznie i dobrze i przede wszystkim, abyście nie czuli się tu obco. Jest to nasze takie safespace i traktujcie mnie jako przyjaciółkę, a niekoniecznie jakąś panią, która się mądrzy. A więc kim jestem? Nazywam się Julia Pasternak i jestem przede wszystkim człowiekiem. Jestem kobietą, córką, siostrą, wnuczką, dziewczyną mojego ukochanego chłopaka, który tutaj obok mnie siedzi i mnie wspiera. Mam 22 lata i jestem też osobą wysoko wrażliwą. No i jestem muzykiem. Specjalizuję się w grze na wiolonczeli i zajmuję się głównie muzyką klasyczną. Poza tym uczyłam się również śpiewać w szkole prywatnej, ale był to śpiew rozrywkowy. No i tak jak każdy z nas, nie grający na fortepianie, uczyłam się przez jakiś tam czas grać na fortepianie. Jednak moją miłością pozostała wiolonczela i tak też ukończyłam pierwszy stopień i drugi stopień szkoły muzycznej. W drugiej klasie szkoły podstawowej poszłam do muzycznej szkoły i łączyłam w ten sposób popołudniówkę z dzienną szkołą, ale do drugiego stopnia poszłam już do szkoły ogólnokształcącej. Ukończyłam również pierwszy stopień studiów, także mam licencjat w kieszeni. Aktualnie przebywam na dziekance, no i przebywam tutaj. Ale tak jeszcze, aby nie było zbyt <laughs> muzycznie, bo jesteśmy też ludźmi, a nie tylko muzykami. Chciałabym powiedzieć, co poza muzyką, bo tutaj też jest ważny aspekt, dlaczego w ogóle tutaj jestem. Kiedyś i w zasadzie jeszcze nie tak dawno, poza muzyką nie było nic. Jednak w pewnym momencie stan mojego zdrowia spowodował u mnie pewną zmianę. Wraz z moim chłopakiem zaczęliśmy sporo podróżować naszym busem, którego Adrian zbudował sam. I to mi bardzo dużo dało do myślenia, ponieważ zaczęłam żyć wtedy bardzo blisko natury. Zwolniliśmy też. To była taka ucieczka od cywilizacji, bo często spaliśmy po prostu w totalnie dzikich miejscach. Było to absolutnie wspaniałe, kiedy mogłam obserwować naturę z takiego bliska, być po prostu ją otoczona i zaobserwowałam wtedy bardzo dużą bliskość, jak my kwitniemy po prostu, tak samo jak rośliny. Mamy naprawdę wiele z nimi wspólnego i powinniśmy czerpać od tej natury jak najwięcej. To wszystko zmieniło trochę mnie A wydaje mi się, że trochę wróciłam do swoich korzeni po prostu, które przez pewne schematy i systemy zostały przeze mnie odsunięte, bo były trochę inne, trochę może dziwne wtedy dla mnie. Chyba się bałam po prostu przyznać, kim jestem po prostu i jak to odbieram. I moje wartości też się pozmieniały. Inaczej trochę zaczęłam patrzeć na pewne aspekty naszego życia. W zasadzie to na całe to życie w trochę innych kategoriach. Myślę, że obudziło się we mnie bardzo dużo miłości i akceptacji i takiego współczucia. I chciałabym, abyście nie mylili tego z użalaniem się nad sobą, bo to są dwie całkowicie różne sprawy. Takie współczucie do siebie to jest coś takiego, że my akceptujemy to, co na przykład kiedyś się wydarzyło, albo to, co się dzieje. I odnajdujemy w tym jakiś sens. I dzięki temu jest nam łatwiej przechodzić pewne procesy. Wiecie, życie jest jak podróż z najlepszym przyjacielem obok siebie. Tylko tym najlepszym przyjacielem nie będzie nikt inny, jak nie my sami dla siebie. Także warto szukać tej zgody w sobie. I tutaj zaczyna się też troszkę początek podcastu, ponieważ myślę, że gdyby nie te zmiany, to on by nie powstał. Muzyka w końcu przepływa przez nas, to my ją tworzymy, tak? Naszymi ciałami. Nasze struny głosowe to też jest instrument. Więc nasuwa się pytanie, dlaczego w ogóle tu jestem? Jestem tutaj, ponieważ ten okres, o którym wspomniałam, był takim okresem, w którym potrzebowałam naprawdę wsparcia. Zaczęłam mocno pracować nad sobą, ale zupełnie inaczej niż dotychczas. To było pracowanie na poziomie głębokim, świadomym, ale też na tym, co nieświadome. Zaczęłam bardzo dużo pisać dzienników, pisać o swoich emocjach. Dużo od zawsze zresztą interesowałam się psychologią, ale zaczęłam też odkrywać różne inne kultury i inne podejścia do życia. Zaczęłam też interesować się biologią totalną i wszelkimi aspektami mindfulness. W tym czasie też pokochałam bardzo podcasty. Po prostu to była moja miłość. Całkowicie przepadłam. <laughs> I znalazłam super podcasty o życiu, o pieniądzach, o sporcie, z tej strony takiej bardziej holistycznej. No i zaczęłam szukać takiego tworu w odniesieniu do muzyki, ponieważ była i jest cały czas ona bardzo dużą częścią mojego życia. Zaczęłam się nad nią zastanawiać w takiej perspektywie. No ale w momencie, w którym zaczęłam szukać tego tworu na polskim rynku, no niestety nie znalazłam tego, czego właśnie w tamtym momencie potrzebowałam. I wtedy obudziła się we mnie Taka natrętna myśl, ale to nie była myśl z serii nie poćwiczyłaś dziś, <laughs> tylko to była taka myśl z cyklu tak się ekscytuję, że widzę to cały czas po prostu w mojej głowie i muszę to zrobić. I pomyślałam sobie, że może dobrze byłoby coś takiego stworzyć, a może komuś to pomoże. W końcu zawsze byłam osobą, która uwielbiała dawać, pomagać, dzielić się. I tak mi zostało i podejrzewam, że po prostu taka już jestem i kocham to. I jestem tutaj z potrzeby serca. Każda osoba, która zaznała tego świata muzycznego, edukacji muzyki klasycznej, w szczególności gry na instrumencie, wie, że jest to świat, który rządzi się pewnymi charakterystycznymi prawami. Jest to świat, w którym na próbach i w ćwiczeniówkach spędzamy naprawdę bardzo dużo czasu. Dlatego byłoby wspaniale, gdyby odchodzić od takich toksycznych schematów i działań często bardzo autodestrukcyjnych. W takim świecie nie da się czuć bezpiecznie, a przecież jest to nasza fundamentalna potrzeba człowieka. Jak sama nazwa mówi, holistycznie, muzycznie, będziemy patrzeć na nasz zawód trochę szerzej, trochę inaczej, ale nie będzie to w ogóle o historii muzyki. Głównym zainteresowaniem będzie człowiek i jego relacja z ciałem, jego stan zdrowia i wszystko, co jest w nas. Bo grając nie możemy się od tego oderwać, że okej, teraz gram i teraz sorry, odejdź, ta część mnie proszę odejdź, bo ja nie chcę ciebie. Nie da się tak. Wszystko, co jest w nas, jest nasze i my musimy to zaakceptować, ponieważ sama doprowadziłam się do wielu bolesnych sytuacji, takich jak operacja ręki. Chciałabym zwrócić Wam uwagę na to, kiedy jest ten odpowiedni moment, by powiedzieć, że kolejnej godziny próby ani projektu już po prostu nie zagracie. Co możemy zrobić, by czerpać więcej przyjemności z tego zawodu i co możemy robić, by polepszyć nasz status też finansowy i mieć wystarczająco dużo zasobów w sobie, by system, który nie jest łatwy, nam nie przeszkadzał i nie odbierał tej całej pasji i miłości. Jakiś czas temu stworzyłam taką ankietę, która była kierowana właśnie do ludzi, którzy uczyli się kiedyś gry na instrumencie i przestali, ale też do tych, którzy dalej są w tym lub są w trakcie edukacji. I udostępniłam ją na swoim Instagramie i chcę tutaj podziękować z tego miejsca wszystkim, którzy zdecydowali się ją wypełnić. A jeśli ktoś ma ochotę jeszcze ją wypełnić, to link zamieszczę w opisie tego odcinka. I ta ankieta dała mi bardzo dużo do myślenia I zauważyłam, że jesteśmy trochę tacy pozostawieni sobie w tym świecie. Jest kilka tematów, o których w ogóle się nie mówi. I czuję też, że jest to taki świat i grupa ludzi, która po prostu potrzebuje wsparcia, ciepła, ponieważ wyróżniły się w tej ankiecie takie wyrazy jak hejt, wyścig szczurów, toksyczność i presja. No mnie aż ciarki przeszły. Ten proces niestety, gdy w nim są same takie negatywne emocje, to bardzo łatwo jest stracić łączność ze samym sobą. W Polsce też wyjątkowo mało mówi się ogólnie o ciele, o oddechu, o tym, jak to wszystko połączyć. My jesteśmy, tak jak mówiłam już, jesteśmy całością. W ogóle WF jest byleby odhaczyć. Nie mamy żadnych zajęć, które by pomagały nam trenować stan głębokiego skupienia. Za to mamy milion zapchaj dziur, które po prostu są po to, by były i byśmy przez półtorej godziny siedzieli i no i nie wiem, tutaj wklej co chcesz. <laughs> Łatwo po prostu gdzieś w tym świecie moim zdaniem się pogubić i to było też widać w tych ankietach. I czasem widzę takie zagubienie, które sama przeżyłam, że nie możemy znaleźć swojego miejsca i myślimy sobie, tyle lat tutaj w tym jestem i co teraz? Mamy mało takich narzędzi, którymi możemy sobie pomagać, a w końcu mowa jest o miłości, o wielkiej pasji, także to nie są tylko wzloty, to są przede wszystkim bolesne upadki i nasz rynek nie jest łatwy. Dlatego jestem tutaj, bo chciałabym, aby stworzyć tutaj bezpieczne miejsce dyskusji o naszych głębokich potrzebach i uczuciach, jakichś problemach, rozterkach. Chcę też próbować pokazać, jak można nieco zmienić myślenie i podejście, zmienić troszkę perspektywę, aby żyć z większym szacunkiem do nas samych, żeby wykonywać ten zawód z większym szacunkiem, ponieważ niestety, ale obserwowałam wielokrotnie, że mimo że wykonujemy sztukę, czyli coś w ogóle przepięknego, to ludzie naprawdę bardzo często siebie nienawidzą i to jest okropne. Chcę pokazać też, jak istotna jest praca z ciałem, jak istotne jest wsłuchiwanie się w swój wewnętrzny głos, ale nie ten głos tego krytyka, który wrzeszczy, że grasz nieczysto albo nie wiem, że nie umiesz na pamięć, tylko tego głosu takiego, który jest pod tym, który jest tym mądrym głosem, który mówi: ja już nie dam rady ćwiczyć dzisiaj, proszę, daj mi odpocząć.
Chciałabym zwrócić uwagę też na to, że bagaż życiowy, który niesiemy, naprawdę ma ogromny wpływ na to, jak my gramy, jak ćwiczymy, jak reagujemy na różne uwagi, czyli tak naprawdę jak przebiega nasz proces edukacji. Nawet spięcia, które mamy różne, często jasne jakby są wynikiem tego na przykład, że spinamy rękę w trakcie grania. Ale dlaczego my ją spinamy? Może na to ma wpływ coś, co wydarzyło się w naszym życiu, a nie szukanie tylko i obwinianie siebie, że o, nie umiesz rozluźnić tej ręki, w ogóle jesteś beznadziejna. Nie. Chcę, abyśmy wspólnie uczyli się miłości i wyrozumiałości do siebie. Zwrócimy też uwagę na zawód nauczyciela, który jest niezwykle ważny, ale jest też niezwykle trudny i z ankiet też wiem, że jest spora ilość wypaleń zawodowych, bo uwierzcie, nauczenie takiego szkraba grania na instrumencie to nie jest prosta sprawa. Chcę też otwierać głowy młodym, by jakby uwierzyli w to, że nie muszą przejmować tych starych schematów, bo ja wchodząc w ten świat byłam też mega zajarana, w ogóle super, ale rzeczy będę wspaniałe robić i gdzieś chyba na studiach był taki najbardziej nieprzyjemny moment dla mnie, gdy zaczęłam zauważać, większość aury była taka, że wszyscy narzekali, że mało zarabiamy, że coś mnie boli i w ogóle jest do dupy. Nie musi tak być, naprawdę nie musi. Ale to nie wszystko. Holistycznie muzycznie będzie oferowało też odcinki dla osób, które zawodu muzyka nie wykonują i nie wykonywały. Chcę również pomagać rodzicom dzieci, które podjęły naukę w szkołach muzycznych, by mogli lepiej zrozumieć i wesprzeć dziecko w trakcie edukacji. Bo jeśli sami jej nie przechodzili, to może być to dla nich wyzwanie. Będą też tworzone przeze mnie odcinki informatory dla ludzi, którzy nie mają pojęcia, na czym polega nasz zawód i chcieliby, by jakiś zespół na przykład zagrał na ślubie, na konferencji, ale gdy usłyszą cenę, to zaczynają pytać się, dlaczego tak dużo i dlaczego to tyle kosztuje, przecież to są łatwe piosenki. No i właśnie taki informator wtedy będzie stworzony po to, by móc podesłać i nie musieć dyskutować z taką osobą. Ale też po prostu myślę, że to może otwierać umysł niektórym i o to chodzi właśnie. Okej, starałam się streścić to jak najbardziej umiałam. Możliwe, że wiele wątków ominęłam. Będzie mi ogromnie miło, jeśli zostaniecie. Chcę wam pokazać, że granie nie musi być związane z niekończącą się pogonią w bólu fizycznym i psychicznym za osiągnięciem coraz to wyższych celów. Zamiast tego może być przepiękną medytacją i nieziemsko cenną podróżą do wnętrza siebie.
Możemy szukać swojego miejsca w zdrowy sposób, nie podkładając sobie nawzajem kłód pod nogi. I słuchajcie, siła jest naprawdę w nas. To my zmieniamy. Mówi się, że jak chcesz coś zmienić, to zacznij od siebie. No i tak jest, naprawdę. Ja gdy w ogóle zaczęłam myśleć o tym, że może nagram podcast, pomyślałam, że jeju, no nie, ja i w ogóle, no ale później tak sobie pomyślałam, no tak, no ja, spróbuj. Zobaczymy. Także uwierzcie, że jesteście ważni i uwierzcie, że wasze szczęście i ciało jest bardzo ważne. Chcę uświadomić wam też, poza tym wszystkim, poza tym graniem i tak dalej, że wartość, ona jest w was, a nie w wynikach, jakie osiągacie. Czujcie się tu bezpiecznie. Gdybyście mieli jakiś temat, o którym chcielibyście porozmawiać, chcielibyście odcinek, to ja jestem naprawdę otwarta i możecie śmiało do mnie się odzywać. Znajdziecie mnie na Facebooku, na Instagramie jako Julcia Pasternak. Myślę, że będę też ogromnie wdzięczna, jeśli podeślecie linka znajomemu i pozwolicie naszej społeczności rosnąć. Zakładamy wygodne buty, słuchawki i ruszamy w drogę. To będzie piękna podróż. Do usłyszenia w następnym odcinku. Z miłości, Julcia. Namaste.